Zwłaszcza jazda po pierwszym wirażu była dziwnie bliźniaczo podobna do tego, co robił będący na prowadzeniu Jonas Davidsson, ale ja myślę, że Tomasz Gollob już niewiele mu brakuje, za chwilę się poprawi, zacznie wygrywać starty i jeszcze nie raz dzisiaj radośnie zakrzykniemy z powodu wyczynów Tomasza na torze w Göteborgu.
Też na to liczę, ponieważ proszę zwrócić uwagę, że na razie startował z trzeciego i z czwartego pola, które nie są korzystne.
Tak jest, miałem właśnie do tego jeszcze nawiązać.
Te dwa punkty nie są jakimś tam jeszcze bardzo złym, ale złym wynikiem też jeszcze nie są, stąd też ja dosyć optymistycznie patrzę na kontynuację tych zawodów.
Rarytasem. Zobacz, Zbyszek, kto jedzie. Hancock, Lindgren, Nicki Pedersen i Andreas Jonsson.
Tak, jest to bieg taki terminator, można powiedzieć, ponieważ wszyscy zawodnicy...
Dwóch trójkowiczów i dwóch dwójkowiczów.
Tak, tu dzisiaj bardzo ładnie cała czwórka jeździ, także no, bieg na pewno, który będzie tutaj bardzo, bardzo ważny dla chyba całych zawodów dzisiejszych.
Ale z wewnętrznego Greg Hancock i to wydaje mi się w jego osobie powinniśmy szukać głównego kandydata do zgarnięcia 3 punktów, chociaż pewnie i pozostali nie będą tutaj chcieli oddać placu boju za darmo Amerykaninowi.
Tak, Szwedzi tutaj jeżdżą u siebie, na pewno to powiązuje ich do walki.
Doskonale ze startu Greg Hancock. On na pewno nie odda prowadzenia po wyjściu z pierwszego wirażu z problemami, z kłopotami. Jak fatalnie pojechał Nicki Pedersen. Jest czwarty, przedarł się z zewnętrznego pola na drugie miejsce Andreas Jonsson, a Nickiego blokuje jeszcze Fredrik Lindgren. I teraz dostał Nicki troszeczkę już szprycami spod motocykli Lindgrena i Jonssona, ale świetnie pojechał Lindgren i wyniesiony w górę Hancock. I jak to zwolniło sposób jego jazdy. Coś chyba stało się z jego motocyklem. Coś się dzieje w tym wyścigu na prowadzeniu Lindgren. Drugi przed chwilą był Nicki, ale teraz już jest Andreas Jonsson, a więc Szwedzi dubletem. Teraz kolejne błędy Nickiego Pedersena. Nie może się pozbierać po tym fatalnym wypadnięciu z rytmu jazdy Greg Hancock, który z pierwszego spadł momentalnie na czwartą pozycję. Lindgren, szaleństwo na trybunach. No bo ten pierwszoroczniak w stawce Grand Prix robi tutaj dzisiaj furorę, drugi wyścig, no i drugie zwycięstwo, troszeczkę dar od losu, ale pojechał świetnie, błyskotliwie, ma trójeczkę Fredrik Lindgren. Brawa, brawa dla Lindgrena, no ale dwójka również w rękach Andreasa Jonssona. Trzeci do mety przyjechał Nicki Pedersen, a teraz to miejsce, gdzie wpadł w tę fatalną dziurę, obejrzał sobie jeszcze na spokojnie po wyścigu Greg Hancock. On już będzie wiedział, gdzie są te wilcze doły, którędy należy nie jeździć po prostu.
Tak, spodziewałem się tutaj w tym biegu pięknej walki, tak też było. Dla takich biegów warto jest jeździć czasami bardzo, bardzo, bardzo wiele kilometrów, ponieważ to jest w ogóle speedway przez wielkie S. No, byliśmy świadkami naprawdę wielkich akcji, fajnych mijanek, Z pierwszej pozycji Hancock spadł na ostatnie, Nicki z ostatniej na drugie. Stąd też naprawdę bardzo wiele w tym biegu się działo. Szwedzi, myślę, że przed rozpoczęciem tego startu nawet się nie spodziewali, że są w stanie tutaj wygrać. Hancock zrobił to, co do niego należało, wygrał start, prowadził. Wydawało się, że już nie zagrożenie. Jest to zawodnik bardzo dojrzały. Stąd też jest to dla mnie dużym zaskoczeniem, że po tak świetnie rozegranym pierwszym łuku nie zdobył w tym biegu żadnego punktu.
No i zobaczmy, bo za chwilę rozpoczną się te najbardziej spektakularne momenty tego wyścigu. Proszę. Hancock na kole, zamyka gaz, wyprzedzają go momentalnie dwaj Szwedzi. I
I Nicki też od razu tam, on spadł na przestrzeni 50 metrów z pierwszej na ostatnią pozycję.
bardzo duże oczy musiały się tutaj, bardzo szeroko musiało się otworzyć oczy.
Tak, ja myślę, że on tutaj się w ogóle cieszył, że
Gregor.